Witam wszystkich, tu Hikomikos. Już długo zastanawiałem się nad tym, ale podjąłem ostateczną decyzję. Kończę z kanałem YouTube Hikomikos. Tak, to jest ostateczna decyzja. Już ostatnio w ogóle nie miałem żadnych filmików, które by miały dużo łapek w górę, ani subskrypcji. Wszystko co ciągle spada. Tak więc zamykam kanał i to już koniec. Nie będzie moich filmików, nie będzie żadnych unboxingów, będę miał wreszcie święty spokój. A wszystkie karty wystawiam na, na tą, na aukcję. Link jest widoczny w opisie filmiku. Także jeśli byście chcieli kupić, to zapraszam. No i to tyle. Żegnajcie. Już nie będzie żadnych nowych filmików. I nawet nie ma, nie macie co komentować w sumie, bo ja raczej tego nie sprawdzę, bo zamykam konto i nawet nie będę miał dostępu do tych komentarzy. Wszystkie filmiki chyba raczej skasuję. Na razie ten zostawię tak, żebyście wiedzieli, co się ze mną stało. A potem w ogóle już nie będę wchodził na kanał ani nic. No, fajnie było przez chwilę, że w ogóle parę osób się zainteresowało moim kanałem. No ale to już jest koniec. Nie ma już nic. Żegnajcie. Cześć.